Cześć, dobrze, że jesteś. Witam Cię na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, co kupiłem i za ile. A jest to Romet Z sto dwadzieścia pięć z dwa tysiące dziesiątego roku od pierwszego właściciela. Właściciel nim pojeździł tylko cztery lata, czyli do dwa tysiące czternastego roku i od tamtej pory motocykl stoi, nieużywany. Jak widać, pordzewiało gdzieniegdzie te chromy. No niestety to jest nieuniknione, no taki długi postój. Wszystkie dokumenty są do niego, że rzeczywiście był kupiony przez niego. I w dzisiejszym odcinku będziemy go doprowadzali do czystości, aby odzyskał swój dawny blask. Co najważniejsze, przebieg dwa tysiące siedemset dwadzieścia sześć kilometrów. Gdzieniegdzie rdza. Mam nadzieję, że uda mi się to ładnie doczyścić wszystko. Przedni hamulec nie działa. Zupa w środku. Zbiornik na szczęście jest ładny, nie zardzewiały. O. Także to jest duży plus. Tak to się prezentuje. Profilowane siedzonko. Tutaj na szczęście ten bagażniczek się ładnie zachował. Tutaj rdza na amortyzatorach, syf, ale koło się kręci. Stopka stoi. No. O. Strasznie ciężko chodzi. Ciekawi mnie, jak ten silniczek się domyje. W gaźniku co będzie, to też jest bardzo ciekawe po takim długim postoju. Tak więc co? Chyba już wszystko Wam powiedziałem. Lecimy do czynu. Zaczynamy mycie tego oto pojazdu. Tutaj przecierka, bo był, bo miał jakąś lekką kraksę na bok. Tu plastik lata. Tutaj też, ale to wszystko się wynaprawia. Za ile go kupiłem? Za osiemset dwadzieścia pięć złotych. Myślę, że nie przepłaciłem. A wy co myślicie? Dobra widzowie, wypiłem kawę, energia mi przyszła. Ściągnąłem siedzenie. Zobaczcie, jak to wygląda. Satysfakcjonujące będzie to czyszczenie. Lubię taką robotę. Jak coś jest brudne i trzeba to wyczyścić. Tu co się dopatrzyłem, to mamy go zblokowanego. Tu jest zwężka, która mu ogranicza powietrze. Jak ją wyciągniemy i zwiększymy dyszę w gaźniku, to go automatycznie odblokujemy.
Tak to sobie wygląda. Syfek, syfek, syfek. Także lecimy. Czym będę mył? Tradycyjnie. Woda, proszek, płyn do naczyń, gąbka, ciepła woda. I tu mam specyfika do felg. Do felg, do aluminium. Ładnie to czyści. Także robimy pierwsze pryski. Prysk, prysk, prysk. Dajemy on. Lecimy. Pryskamy sobie ten przykry syf. Tak. O, zapach Rotona. Tak. Koło do przodu. I czyścimy. No, już mam poszorowane. Teraz sobie biorę tą ciepłą wodą z proszkiem. Jeszcze to domywam. Tak. Oponka, wszystko pięknie. I zaraz będziemy robić płukanko tego wszystkiego. Ależ to jest satysfakcjonujące, proszę Państwa. Z drugiej strony. Dobra, nie będę go pokazywał, bo to nuda jest. Dla Was jest nuda, jak to oglądacie. A dla mnie to jest satysfakcjonujące. Jak widzę, jak ten brud się rozpuszcza i romecik staje się coraz piękniejszy. Pięknie się to domywa. Zobaczcie tył i zobaczcie przód. Mistrzostwo. Znowu nabiera blasku. Oj, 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 oj. Jest różnica, nie? Przód, a tył. Ach. Przód tak samo ożył. Lecimy teraz z silnikiem. O, zobaczcie. Silniczek.
I niech sobie pracuje. Pędzelkiem pykniemy i płuczemy. Widzimy się na efekcie. Pięknie. Silnik jak nowy. Silnik jak nowy. A tył? Bu. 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 Ciekawe, jak to się domyje. No, amortyzatorki się bardziej. Dobra, będzie. Bo tak bym psykał i psykał. Ale jeszcze, ale jeszcze, ale jeszcze. Ale jeszcze. Ale jeszcze. Ostatni. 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 No i koniec mycia. Wszystko jest wyczyszczone. Jakieś tam jeszcze pierdoły zostały, ale to już się będę bawił, że tak powiem, ręcznie, z jakimiś lekkimi polotami rdzy. Ten tłumik bym bardziej chciał yy, odświeżyć, takie jakieś delikatne rdzawki, tak jak tutaj i tutaj. To ja już się z tym będę bawił. Tu sobie jakoś delikatnie przepoleruję, żeby było ślicznie. I co? W dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko.
Mam nadzieję, że się Wam podobał ten film. Ciężko jest nagrywać, mówić, a jednocześnie robić, ale powoli złapię wprawy. Komentujcie, a w następnym filmie będziemy odpalać. Będziemy odpalać tego oto dziada. I zobaczymy, jak nam się to uda. Subskrybujcie kanał, dziękuję bardzo za oglądanie. Cześć.